No dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Live y, od masażystki będzie o doskonałej pielęgnacji, skutecznej pielęgnacji. Kilka takich y, podpowiedzi właśnie ode mnie, od masażystki na te takie buro i ponuro, <laughs> co jest za oknem. Chociaż u niektórych jest śnieg. Bardzo proszę, jeżeli jest u ciebie śnieg, napisz mi, bo śmie- śnieg zawsze daje taką radość, no tak pozytywnie, tak czysto jest, tak czysto jest na, na dworzu. <laughs> Cześć dziewczyny. Łączę się, tak na chwilę światło jest włączone, bo jest rano i takie mamy właśnie słońce na zewnątrz, że trzeba lampkę włączyć. <laughs> No tak to jest. Mam nadzieję, że sobie dajecie radę z tymi nastrojami i z tą taką jesienną handrą, chociaż może już u niektórych zimową. <laughs> Ale jesteś, jesteśmy już w dobrej tonacji roku, no, bo już wchodzimy w tą chwilę, że za chwilę będzie wiosna, czyli no, idziemy w dobrym kierunku. Dziewczyny, w dobrym kierunku idziemy. Będzie słońce, będzie słońce, będzie więcej można wychodzić na dwór, tak, chociaż ja cały czas zalecam spacery jako masażystka. Chętnie posłucham też, jakie są twoje przyjemności na te takie dni, gdzie jest tak buro, ponuro i tak hmm, nie za bardzo z tym nastrojem, chociaż bardzo możliwe, że mm, pogoda na ciebie nie wpływa. Na mnie nie wpływa pogoda. No właśnie tak to jest. Nie chcę powiedzieć, że mi jest wszystko jedno, ale no jak pada, to biorę parasolkę, jak jest zimno, to się ubieram, jak jest słońce, to po prostu zakładam okulary przeciwsłoneczne i, i idę. Także przedstawię się, jestem masażystką, masuję w Warszawie. Powiem Ci teraz kilka takich fajnych szczegółów o pielęgnacji, krótko i na temat o tej pielęgnacji w dojrzałym wieku, bo ta pielęgnacja też jest dziewczyny potrzebna i myślę, że yy, może tak mocniej trzeba tym tematem się zająć. Oczywiście, jeśli masz na to chęć, bo to, to wszystko od ciebie zależy, jak ty się czujesz po prostu patrząc w lusterko. I bardzo możliwe, że większość z was ma uśmiech. Ja staram się mieć. <laughs> Także dojrzała skóra lubi, lubi troskę. Lubi dziewczyny troskę. Jako masażystka mogę to yy, z czystym sumieniem powiedzieć, że tak, że tak, przychodzicie, robię Kobido, yy, odmładzam yy, twarz, ale Każdy, każdy masaż według mnie nie tylko daje ten efekt taki, co powinien dawać masaż, czyli jeżeli ciało masujesz, no to relaks i przyjemność, taki odpoczynek po dniu, po jakichś projektach, po prostu odpoczynek. Czy twarzy, jeżeli kobido masz, no to, no to wiadomo, chcesz, żeby ta twarz była odmłodzona, przynajmniej o kilka lat. No wiadomo, ale masaż też ma takie drugie dno. Ono zawsze, dziewczyny, zawsze poprawia nastrój. To jest już udowodnione. Endorfiny podskakują. Kreatywność głowy jest fantastyczna, bo po prostu ten mózg zaczyna się popisywać pomysłami. Pomysłami i, i podpowiedziami w tematach, gdzie już była kropka i co ja mam zrobić? Idź na masaż i zobaczysz. Zresetuje się głowa, umysł się zresetuje i wtedy nabierzesz takiego nowego spojrzenia, czy na tematy, czy na wyzwania. To jest, to jest no, potrzebne, a to jest naturalna metoda. Oczywiście druga naturalna metoda to sen, sen, ale sen musi być jakościowy i wówczas też ta głowa odpoczywa i nabiera nowej takiej energii, czyli dwa, dwa, dwie takie podpowiedzi, jeśli chodzi o reset głowy, czyli sen jakościowy, a jeżeli z tym snem jest tak różnie, to pochodzić trochę na masaże, szczególnie ciała, ale też i głowy, znaczy masaż twarzy. <laughs> To, no to wtedy też ta twarz, te stresy zejdą. Po prostu wyklepie, wy, wymasuje masażystka pięknie tą twarz i, i będziesz miała ją oczywiście odmłodzoną. Oczywiście będzie koloryt przepiękny. Wszystko się podniesie, co ma się podnieść. I, i do tego ta głowa. No, ta głowa to wiecie, o co chodzi. Głowa jest wszystkim. Myśli są wszystkim. To jak y, y, jest twoje życie teraz, jest od głowy. Tak, tak, dokładnie. Jak wyglądasz, to tylko twoja głowa ci podpowiada. Właśnie, czy masz coś robić ze sobą, czy po prostu kocyk i serial. Też fajnie, też fajne, ale najpierw zrób coś dla siebie. Więc na pewne rzeczy mamy yy, wpływ, a na pewne rzeczy nie mamy. Na zewnętrzne nie mamy, często nie mamy, ale na te, które, yy, jeśli chodzi o pielęgnację, o twój nastrój, o, o twój wypoczynek, o twój sen, yy, o to, co zjesz, yy, o to, z kim się spotkasz, yy, albo z, do kogo zadzwonisz, yy, albo co narysujesz, namalujesz, czy będziesz tańczyć, to wszystko zależy od ciebie.
Tak? No właśnie. To, to co zależy od ciebie, działamy. A dzisiaj powiem ci o rzeczach, które zależą od ciebie. Tak. Jeszcze tylko podpowiem, że oprócz tego, że jestem masażystką i masuję w Warszawie, zapraszam wszystkie połamane dusze, zmęczone ciała. Warszawa, to może dodam, bo tylko tu. Mogę przyjechać do ciebie, już nie wychodź na ten dwór, ja przyjadę. Przytargam ten stół, postawimy i wymasuję, naprawdę. I będzie cudownie. Za każdym razem, jak wstają dziewczyny, to mówią, o Jezu, ale to było fajne. Dawno nie zrobiłam sobie czegoś tak przyjemnego dla siebie. No, a to jest naturalna metoda, ja nic nie robię. Oczywiście mam umiejętności, oczywiście chyba ta energia, która jest w tych dłoniach, gdzieś tam spływa, <laughs> ale my mieszamy, mieszamy, bo ty też mi dajesz energię, więc ja tylko dobre kobiety masuję. Tylko kobiety, które no, potrzebują takiego wzmocnienia, ale w środku są bardzo takie kochane. Po prostu. I takie kobiety masuję tylko. Przez dziesięć lat tylko takie kobiety do mnie trafiają. Przyciągam po prostu. Ale druga, yy, druga jakby moje takie zainteresowanie i, i tym, czym się zajmuję, to prowadzę właśnie profil R B Cosmetics Naturalny. Jest to y, marka, która stworzyłam ją po prostu z pasji, z miłości do ciała. Masażystką jestem od dziesięciu lat, y, ponad już nawet, ponad tysiąc ciał wymasowanych kiedyś liczyłam. <laughs> Tak się moje ego dowartościowywało. Popatrz, popatrz, już jest sto osób, sto kobiet wymasowałaś, ale jesteś super, nie? I one wracają. No a teraz to już poszło ponad, ponad prawie dwa tysiące kobiet wymasowanych i ciał, i twarzy. Ale markę prowadzę swoją od sześciu lat, więc też ładny wynik i non-stop jest uśmiech na twarzy, no bo te kosmetyki, które tworzę, dają też w tej pielęgnacji tą skuteczność, no, o którą ja zawsze, no, będę zawsze zabiegać, że jeżeli już coś kupisz dla siebie, no to żeby to dawało, dawało efekty. I teraz uważajcie, jest taka sytuacja, że wszystkie kremy, które używacie, toniki, se-, serum, maski na twarze, na twa-, na twarz, one działają, ale zawsze się zastanawiasz, no co na tej etykiecie jest napisane i No i odżywia, nawilża, nawadnia. No niby tak, no niby tak, ale tak jakoś słabo. A to miało tak, takie być wow. No dziewczyny, bo wiecie dlaczego? Dlatego, że zanim położysz krem, czy serum, czy cokolwiek innego zaczniesz działać, no to oczywiście ma być oczyszczona ta twarz, ale ją trzeba pobudzić masażem, automasażem. Wiele automasaży polecam u siebie na kanale YouTube'a R B Cosmetics Naturalne, więc tam masz no, ogromną ilość tych moich masaży. Wybieraj, przebieraj, który do ciebie działa. Natomiast ja ze swojej strony, no jako masażystka i, i też mam te umiejętności i doświadczenie, które no, nabieram jakby z każdą twarzą, coraz większe. Postanowiłam, że zrobię specjalny automasaż Kobido w domu. Kobido jest znane dosyć mocno już w Polsce, praktycznie w każdym gabinecie takiej, takim czy kosmetycznym, czy gabinecie masażu jest Kobido i wiele pań z niego korzysta. Bardzo dobrze, to jest naturalna metoda, biologicznie odnawia się ta skóra, mięśnie się dotleniają i wszystko jest super. Cudownie. Chodźcie na te masaże, one też poprawiają też tą kondycję tej naszej skóry na dłużej. No i fajnie, że bo biologicznie się samo to odnawia. Oczywiście za pierwszym razem jest efekt, za drugim jest jeszcze większy, a już przy regularnym używaniu tego masażu naprawdę widać to, co chcesz zobaczyć. No i na tyle, na ile biologia ci pozwoli. No bo to nie jest skalpel, że ci przetną, wytną, dołożą, wsadzą, zaklajstrują, potem zdejmujesz bandaż i o Jezu, ja nie chciałam tak wyglądać. No właśnie. A Kobido robi to sukcesywnie, pomału i z twoim tempem tej twojej biologii, którą masz. Więc ten masaż, automasaż Kobido w domu właśnie stworzyłam dla wszystkich pań, naprawdę dla wszystkich pań, ale tylko ta dla tych pań, dla wszystkich, ale tylko dla tych pań, <laughs> które są dojrzałe, które już widzą w lusterku no, upływ czasu i chcą go trochę spowolnić, jeszcze podrasować <laughs> to lico. Więc dla tych pań, które wymagają czegoś więcej od pielęgnacji niż nałożenie samego kremu na noc i tyle. To jeżeli jesteś tą panią, że chcesz czegoś więcej niż samo nałożenie kremu, to ten kurs jest dla ciebie. Nie jest trudny, jest, jest z, potrzebne jest zaangażowanie. To nie ukrywam. Potrzebne jest twoje zaangażowanie, potrzebna jest twoja chęć mhm. I potrzebny jest taki czas dla siebie. Tak, bo kurs jest Jeżeli po, poważnie do niego podejdziesz, a nie tylko, że o, o, widziałam, obejrzałam, fajny, fajny kurs, a ja się zawsze pytam, no i jak zrobiony? No i tutaj, no nie, jeszcze nie, jeszcze nie miałam czasu. Mhm, okej. Ale panie, które y, zrobiły i robią, piszą do mnie i mówią, że no, pani Beato, dobrze jest. No i super, bardzo się cieszę, bo tak ma być. Ten kurs y, dla pań, które zwracają uwagę na finanse, no to powiem, że jest teraz w promocyjnej cenie, bo jest to początek tego kursu i ta cena będzie do Mikołajek. Od razu mówię, że do Mikołajek jest cena. Link tutaj masz w, przypięty w poście. Jeśli nie widzisz tego linku, napisz w komentarzu kurs. I ja wyślę osobiście Ci ten link, żebyś po prostu chociaż przeczytała, czy to dla Ciebie jest temat. Bo może to nie jest dla Ciebie temat. I, i temat zamykamy. Ale może temat jest dla Ciebie, więc ten kurs automasaż Kobido w domu, tak, automasaż, czyli sama dłońmi będziesz robiła sobie ten wspaniały japoński masaż. Masaż jest masażem miłości, więc jeśli ten masaż będziesz wykonywać w domu, no to wiadomo, że dajesz sobie taką troskę i taką opiekę. To jest, to jest, to jest, to jest dobre. No i dojrzała skóra potrzebuje takich bodźców mocniejszych już przy pielęgnacji. Więc tak jak mówię, jeśli masz ochotę, zajrzyj do tego linka, który jest tutaj przyczepiony. Jeśli nie możesz go znaleźć, napisz kurs w komentarzu. Postaram się wysłać Ci bezpośredni link, no żebyś zobaczyła. I tyle. Co daje, co daje jaką korzyść ten y, y, automasaż Kobido w domu? No, niezależność. Niezależność i taką wolność, twoją wolność. Bo nie jesteś, mając tą umiejętność, to tak jak na rowerze. Nie masz roweru? Okej, nie mam roweru, ale potrafię. Potrafię jeździć. E, tutaj nauczysz się tej umiejętności masowania twarzy tak sprytnie, mm, elegancko. <laughs> E, I twarz masz zawsze. Tylko czego nie będziesz miała? Chęci. A, dzisiaj mi się nie chce, tralala. Ale jak zrobisz raz, zrobisz drugi raz ten automasaż Kobido w domu, to sama, sama będziesz chciała poczuć się tak fajnie, jak za pierwszym razem, jak zrobiłaś ten masaż. Zobaczysz, że to jest jak narkotyk. Będzie ciebie ciągnęło przyjemnie i tak, no, Po prostu będziesz chciała zadbać o siebie bardziej niż nałożenie kremu. I, i tutaj, i tu jest właśnie to, yy, odpowiedź na pytanie, moje kremy nie działają, moje sera, nie, nie, nie sery, tylko sera, serum na twarz, nie działają. Moje maski na twarz, no tak działają, ale tak na chwilę tylko, no. Jak zdejmę, to działają, po godzinie już widzę, że znów jest taka chropowata ta, ta cera. No właśnie, no bo najpierw trzeba zrobić masaż, masaż. I jak będziesz umiała, potrafiła zrobić ten automasaż tak sprytnie, yy, raz w tygodniu, to nie jest dużo, raz w tygodniu. Jeżeli nie masz czasu, raz na dwa tygodnie, no ale raz w miesiącu, no to po prostu, no musisz, no musisz, no musisz, żeby działały ci te kosmetyki. I wówczas na serio działają wszystkie kosmetyki, które mają na etykiecie to, co mają napisane. Czyli jeżeli nawilża, to nawilża, nawadnia, nawadnia, podnosi, podnosi, liftinguje, liftinguje. No wszystko. Odżywia, odżywia. Co tam jeszcze robią? Zmarszczki znikają, nie znikają. Po prostu spłycają się. Tak, zmarszczki się spłycają, więc to jest też pozytyw tego wszystkiego. Co jeszcze, jaką, jaką masz korzyść? No korzyść masz taką, że oprócz wolności, niezależności, to, to jest duże, duże słowa, prawda? Ale i w tym, w tym też będziesz to miała właśnie, bo nie musisz nigdzie wychodzić, nigdzie nie musisz się zapisywać, czekać na jakieś terminy, czy będę miała okres, czy nie będę miała okresu, czy będę miała menopauzę, czy nie będę miała menopauzę, czy mnie nie będzie strzelało gorącem, jak ta pani będzie mnie tutaj masowała, a mnie będzie po prostu duszno, tak? Tylko wtedy robisz, kiedy właśnie masz możliwości, chęci, no i ten nastrój jest taki, że hmm, chyba dzisiaj zrobię sobie Kobido w domu, a co? Przecież potrafię. I właśnie, i to jest ta właśnie wolność i niezależność. Więc robisz wtedy, kiedy chcesz. Nie musisz się umawiać z nikim. Słuchasz siebie i tyle. I czy ci jest gorąco, czy masz okres, czy masz katar. No jak katar, to nie robisz, ale jak jesteś w dobrym takim nastroju, że no może nie to, że się nudzisz, no bo my jesteśmy kobietami, a kobiety się nigdy nie nudzą. No właśnie, to jest taka <laughs> nasza przypadłość, że kobieta nigdy się nie nudzi. No. Także jeżeli po prostu się zastanawiasz, co bym sobie przyjemnego zrobiła, Kobido w domu. Zapraszam. I oprócz tego, no finansowo też dobrze na tym wyjdziesz, no bo umiejętność masz, nie musisz wypożyczać roweru, nie musisz jechać na... To taka przenośnia z tym rowerem, bo jak umiesz jeździć, no to na pewno masz rower.
Więc nie musisz umawiać w salonie, w gabinecie Kobido, bo po prostu sama potrafisz i możesz robić tak często, jak tylko masz na to yy, po prostu ochotę. ochotę. Oczywiście yy, raz w tygodniu to jest maks, nie, nie częściej. Też nie zwariujmy. Nie zwariujmy, że raptem dorwałyśmy się do umiejętności i ona będzie robić codziennie Kobido, bo ona chce mieć dziesięć lat młodszą twarz. No nie będziesz miała. Nie, nie będziesz miała aż tak, jeżeli będziesz robić codziennie. Dlatego, że skóra, tkanki, mięśnie, głębokie, płytkie i wszystkie te włókna, które są, jak zdejmiesz twarz, skórę pod spodem, one potrzebują regeneracji. Tak jak w sporcie. W sporcie tak samo. No codziennie nie możesz chodzić na wysiłkowe jakieś tematy, no bo po prostu jak są zakwasy, no to się musi zregenerować ciało. Tak samo jest z twarzą. Musi się zregenerować twarz i ona wtedy będzie pięknie, pięknie pokazywać to, co chcesz zobaczyć w tym lustrze, czyli odmłodzenie, po prostu odmłodzenie. I wtedy nawet o dziesięć lat będziesz młodsza, naprawdę. Tylko raz w tygodniu lub jak no naprawdę już nie masz tak nastroju, bo to tylko od nastroju zależy, bo czas znajdziesz zawsze, zawsze. Bierzesz kalendarz i mówisz, no dobra, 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 no myślę, że w tym dniu będę się dobrze czuła. No i przychodzi ten dzień, wchodzisz do łazienki, mówisz rodzinie, że kanapki, kolacja, czy tam co tam chcecie, już sami, sami ogarniajcie się jakoś. Włączasz muzykę, zapalasz świecę z intencją, jeżeli masz na to ochotę oczywiście. Muzyki nawet nie musisz włączać, chyba że taką delikatną, jakiś jazzik albo, no, albo jakieś plumpanie natury, bo w tym kursie Kobido w domu jest też, tak, zaopiekowałam się też wizualnością, tak, żebyś miała, że jak będziesz patrzyła, <laughs> nie tylko na mnie, ale że będziesz widziała z tyłu piękny, zielony, soczysty, no co nie arbuz, las, las. Dziewczyny, las, patrzcie, co za mną jest. Zielono, zielono. Chodzi o to, żeby te oczy też odpoczęły po dniu, więc za mną jest piękny las. A słyszysz co? No, ptaki, ptaki, bo na wiosnę nagrałam ten kurs. Kiedy te ptaki, to wiecie, co robiły? Gniazda. I wariowały i się tam zalecały do siebie i w ogóle dobrą energię wypuszczały. Więc ja stawiam statyw, telefon i nagrałam. Nagrałam. Długo siedziałam w tym lesie. No, Mogliby pomyśleć, że nawet coś tam, nie wiem co ja robię w tym lesie, że tak długo, ale ja nagrałam. Nagrałam ten kurs właśnie dla tych pań, które zimą, jesienią będą, no, miały ten spadek nastroi, no i takie właśnie też samopoczucie, Boże kochane, jakie ja mam tutaj tą twarz taką dziwną i te, matko, jakie zmarchy mi się tu porobił. No to właśnie wtedy otwierasz, zapalasz i jedziesz, jedziesz i się dobrze z tym czujesz, bawisz, no i masz taką też troskę o siebie. Dojrzała skóra uwielbia różne tutaj takie stymulacje na, na twarzy. Twarz nie będzie taka opuchnięta. No właśnie to szczególnie rano trzeba tutaj postukać. I też dziewczyny, jak nakładacie y, wszelkiego rodzaju płatki pod oczy, czy tą maskę w płachcie, y, no od razu taka mała reklama, y, azjatycką mamy y, maskę, wygładza. Wiecie, jak Azjatki mają takie gładziutki, to ona tak nawadnia. Na godzinę nakładamy i, i trudno. I musisz przeżyć tą godzinę w tej płachcie. Ale jak nakładacie właśnie płatki jakieś fajne, czy te, pła-, te mm, maski w płachcie, to przed tym chociaż poszczypać, poszczypać twarz, troszkę poszczypać, potem literka L, delikatnie ściągamy tutaj, udrażniamy też te kanaliki limfatyczne. Mm, mm. W kursie też mówię jak. Mm. I, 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 i pokazujesz po prostu spłynięcie tej substancji, tej limfy pod spodem, co masz tego opuchnięcia. Tutaj też mocno, tak trzeba. I, w, i wówczas jak tą maskę położysz, no to ta maska już y, przyciśnie y, cerę, skórę i przez tą godzinę czy czterdzieści pięć minut będziesz po prostu y, miała y, taki masaż limfatyczny, no bo maska też oprócz tych zawartości odżywczych, które są tam na tej etykiecie, też da swoim, swoim takim przyklejeniem na twarzy to, że limfa zejdzie z, z twarzy, albo przynajmniej jak zdejmiesz później, to przez cały dzień chodząc po prostu sama z siebie będzie ta limfa też schodziła przez, przez cały czas, no i zna, znajdzie ten kierunek, więc fajnie też te płatki na, pod oczy jak nakładasz, też one przyciskają tutaj i też dają te odżywczości, te wszystkie tararara, te kwasiki, co tam sobie tam kładziesz. I też nacisk tej, tej, tego płatka też powoduje, że limfa się po prostu stąd zmyka, po prostu zmyka. Wcześniej postukaj, poszczyp troszkę delikatnie, żebyś ze siniaków nie, nie narobiła, na jednym wdechu mówię. To po prostu chodzi o to, żeby po, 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 postymulować, postymulować tą powierzchnię twarzy i dopiero położyć ten płatek. I wcześniej jeszcze można udrożnić, znaczy nie można.
Udrażniamy kanaliki limfatyczne i pod spodem i wówczas nakładamy. I, i też zejście tej limfy jest szybsze i mm, takie skuteczne. Oczywiście można tego nałożyć i no to będziesz miała tylko nałożone. Później ci się to taki zrobi tutaj jeszcze lizak od tego płatka, no bo nieprzygotowana twarz. O tym nikt nie mówi, bo myślę, że nikt na to nie wpadł jeszcze tak, że, że tak warto robić. I to, i to jest taka skuteczność też. Także te wszystkie płatki, płachty, to już wiecie, o co chodzi, co trzeba zrobić. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, że do masowania najlepiej wziąć coś, co lubisz, bo też macie to sprawiać przyjemność. Ja y, wzięłam nasze masło do y, ciała. Ono nadaje się na masowanie. No oprócz tego, że ja lubię ten kolor, bo jest taki właśnie ładny, różowy, ale też dobrze nawilża, nawilża i odżywia mi tą skórę, więc podczas masażu też wchodzą te wszystkie masła shea, olej arganowy, la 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 i te wszystkie przyjemności, które są tutaj w tym, w tym kremie, wchodzą głębiej i, i skuteczniej, więc też zapraszam. Może, możesz, tak, może, możesz, możesz mojego masła używać. Jest w sklepie jeszcze, bo jest szajba grudniowa niedługo i, i ja już ją czuję, co tam się dzieje, ale jest, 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 jest. No, nie, nie ma peelingu, przepraszam, nie ma peelingu, będzie w nowym roku. Taka sytuacja, że wszystko kupiłyście. Tak, bardzo, bardzo dziękuję, bardzo, bo wspierając moją markę mam możliwość zamawiać. Tak, tylko la, no po prostu sytuacje techniczne nie pozwolą chyba, chyba. No zobaczymy, może się jeszcze uda. Trochę przed świętami, ale masło, masło jest i, i inne też kosmetyki są, popatrz, bo może ci się to spodoba. Dobra, wracam. No i nało- nakładasz na twarz coś, co lubisz, coś odżywczego, takiego tłuściejszego, więc może być też krem taki mm, odżywczy, może być oliwka, bo wszystko to, co nałożysz na twarz, to też wnika podczas tego masażu. To jest bardzo, bardzo fajne. Im też taką świadomość trzeba mieć, że, że, że lepszej, lepszej jakości. Dziewczyny, lepszej jakości używamy kosmetyki. Trudno. Robisz masaż, nakładasz dobry krem i, i to zaczyna działać. To, to, są, to, to jest puzzle. Masaż, automasaż i krem dobry, dobra pielęgnacja i zaczyna to naprawdę działać. Oczywiście jest to wszystko tak jakby naturalne, bez tych skalpelów, bez cięć i wkładania nie wiadomo czego w twarz, więc tego od razu nie będziesz widziała efektu. Delikatny będziesz widziała, ale to trzeba troszeczkę cierpliwości. A regularnie, no to właśnie spłycasz to, te wszystkie zmarchy spłycasz. No, yy, Hipopotam schodzi i nie, i nie ma, nie ma jego tak mocno, tak po prostu, no metabolizm poruszasz, no to też jest fajne, prawda? No te kolageny wszystkie też zaczynają, o Jezu, kochany, ty jesteś młoda, ty możesz, ty jesteś fajna, to my ci pomożemy. No właśnie, pom- pomóż sobie, pomóż sobie w tej pielęgnacji. Więc automasaże, dobra pielęgnacja i naprawdę z uśmiechem wychodzisz z tej, z tej łazienki. Tyle. Jeśli masz ochotę na mój kurs, zobaczyć go, to yy, znaczy nie zobaczyć, robić, tak? To zapraszam, yy, link jest tutaj, Kobido w domu. Uczę tej umiejętności, którą będziesz miała na całe życie i cena promocyjna jest do końca yy, Mikołajek. <laughs> Do szóstego grudnia. <laughs> Tak, bo, bo tak i już. Potem już cena będzie inna. Całuję, wszystkiego dobrego. No i co? Bądź szczęśliwa. Nara.